W Szklarskiej Porębie odbyła się druga edycja rajdu karkonoskiego Trial, który rozpoczął rywalizację zawodników w Mistrzostwach Polski i Pucharze Polski w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym.
Mistrzostwa Polski wystartowało trzydziestu dwóch zawodników, są już na trasie. E, zawodnicy są z klubów, główne kluby biorące udział w rywalizacji to Automobil Klub Gliwice, Automobil Klub Mistrz Polski Nowy Targ, e, najstarszy klub motocyklowy Smok Kraków i też są zawodnicy z Wielkopolski, z Turmot Turek, ze Sparty Wrocław, organizatora zawodów. A w drugi, w drugiej, drugie zawody to są Puchar Polski, są zawody, są trasy, są trochę łatwiejsze, dostępne dla większości, wie, wie, dla większej liczby zawodników. I tutaj wystartowało pięćdziesiąt, zgłosiło się pięćdziesięciu siedmiu zawodników i też ta liczba wystartowała, jest na trasie.
Jeśli chodzi tutaj o samą Szklarską Porębę, to w tym momencie, żeby być zgodnym ze wszystkimi sprawami ochrony przyrody, uzyskać wszelkie zgody na przeprowadzenie takiej trasy, no to musimy się podporządkować wytycznym Nadleśnictwa, Wydziału Ochrony Środowiska, ale trasa jest tutaj mniej więcej długości rzędu pięciu do siedmiu kilometrów. Na trasie jest usytuowanych dziesięć odcinków jazdy obserwowanej. Odcinki są o różnej skali trudności, no bo rywalizują na nich zawodnicy o różnych umiejętnościach, więc w Mistrzostwach Polski są trzy tak zwane grupy skali trudności: grupa A, grupa B i grupa C. Każda grupa ma inny kolor oznakowania, żeby zawodnicy się nie pomylili. I również w Pucharze Polski są dwie skale trudności. Całkiem początkujący zawodnicy i amatorzy jadą trasą białą, bardziej zaawansowani klasą, trasą żółtą.
Szklarska Poręba jest, jest wymarzonym miejscem dla rywalizacji trialowej. Mamy tutaj trasę naturalną, to nie jest tor sztuczny, zawodnicy to uwielbiają. E, trasa jest świetnie przygotowana, e, dziesięć odcinków jazdy obserwowanej. E, dlatego Szklarska Poręba jest nawet dwukrotnie e, miejscem goszczącym zawody, zawody Mistrzostw Rangi Mistrzostw Polski, Pucharu Polski, e, bo rozpoczyna sezon i jak również kończy sezon, czyli we wrześniu tu się spotykamy po raz kolejny, tylko tamten rajd ma nazwę Rajdu Sudeckiego i on jest już bodajże siedemdziesiąty któryś będzie, to tamten rajd jest jeden z najstarszych w Polsce. Dziękuję bardzo.
A ostatnie zawody w mieście pod Szrenicą odbędą się we wrześniu podczas rajdu sudeckiego.